No ile ja mam godzin? Ja mam 14 godzin w tej grze, nie?
No dobra, czyli MF, gadałka, temperatura, wszystko wiesz, jak działa z tych dowodów.
Więc ta, no podstawowe to ta. Dobra, wiem, że latareczkę sobie mogę wziąć.
Tak, bierzemy latarkę, bo na razie mamy samą latarkę. Tutaj jest jakby headset, ale to jest kamerka, a wyższy tier to jest latarka, a potem jest noktowizja.
Nom nom.
Więc tak naprawdę potem bierzesz to, masz trzy przedmioty w ręku zamiast tego jednego, nie?
Uuu.
Znaczy latarka nie zajmuje ci slota.
No dobra.
O.
No, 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 fajne, fajne, rzeczywiście.
No dobra.
Dobra, no to to, co ja zazwyczaj biorę, no to to jest termometr i potencjalnie... I teraz się zastanawiam, bo albo MF, albo tutaj latarka UV, bo mogę od razu sprawdzić interakcję, czy na przykład jak macha drzwiami, czy nie ma chyba tych dotknięć, ale on chyba musi mocniej machnąć tymi drzwiami, żeby pojawiły się potencjalne te, nie?
Hmm? To jest procentowa szansa. W zależności od poziomu trudności jest taka szansa, że on zostawi odcisk.
A.
Więc jest to spoko opcja.
No dobra.
Ja zawsze biorę termometr i MF-a, ale to też zależy, na ile osób grasz. Najważniejsze co to włączyć korki i poczekać, aż temperatura się ustabilizuje.
Dobra, koreczki mamy, widzę, że już na dolnym pokładzie, czyli w piwnicy.
Tak.
Z tego co widzę.
Wbijmy się do mieszkania i po prostu odpalmy korki. Ja zawsze chodzę z włączonym MF-em, bo jakby coś wrzucił, jakbyśmy usłyszeli, to możemy od razu podejść z MF-em włączonym i zobaczyć gdzie. Wchodzisz do piwnicy. W tym domu są tylko dwie lokalizacje, gdzie mogą być. O, okej, mamy włączone korki.
A, okej, są od razu włączone, tak? Mogę otworzyć lodówkę? Nie mogę.
Nie. Druga rzecz, którą chcemy zrobić, to tak naprawdę znaleźć miejsce, gdzie możemy się chować.
Ale to chyba na takim podstawowym poziomie to chyba wszędzie można się chować, bo nie ma takich zablokowanych rzeczy, nie?
Chyba tak.
Więc tutaj raczej będzie git.
Ta szafka tutaj jest najbezpieczniejsza. Zawsze jak wchodzisz do mieszkania, to sobie zostawiaj otwarte miejsca do kryjówek. Wtedy pamiętasz, żeby jak widzisz coś otwartego, to po prostu tam biegniesz i się chowasz.
Dobra, jasne, jasne. No i chodzę po mieszkaniu i szukam, gdzie jest niższa temperatura.
Czy ty zapaliłeś to?
Prawdopodobnie, nie?
Tak, najważniejsze tak, nie zapalaj światła, bo jak zapalisz za dużo światło, to wywali nam kork.
Ale to chyba też na im wyższy poziom trudności, tym gorzej. Nie, tu się zwiększa temperatura. Tu się potencjalnie zmniejsza, ale to... Czekaj.
Tak, teraz musimy poczekać, aż się temperatura ogarnie, więc ja w tym momencie zazwyczaj chodzę do traka i przynoszę rzeczy, a dopiero potem chodzę z temperaturą i sprawdzam.
Dobra,
Ty możesz chodzić, ja przynoszę rzeczy po prostu.
bo wiesz co, wydaje mi się, że to jest tu. Ale jeszcze zobaczymy, czy spadnie poniżej 15. Tak, spada poniżej 15. Dobra, to jest tu.
Wszystko zależy od pogody. Okej, MF się włączył, to tutaj coś zrobił.
A. No to tu na pewno.
Natomiast w zależności od pogody na dworze, temperatura zazwyczaj musi spaść poniżej 10.
A.
Poniżej 15 to nie jest to. Zazwyczaj poniżej 10.
Okej. No dobra, ale wydaje mi się, że tutaj można powiedzieć, że pogoda jest zarąbista, a tam już spada nawet poniżej 15, nie? Na luzie, więc...
Dobra.
A drugą rzecz na pewno, jaką chcesz sobie wziąć, to krucyfiks, że jak znajdziesz ten pokój, to położyć sobie kruca, żeby po prostu cię nie dojechał w tym pokoju.
No tak, bo są takie duchy, co chyba huntują, mogą huntować od razu, nie? Bez przerwy.
Tak, demon jest taki, że on niezależnie ile masz sanity, może się shuntować od razu. No i zobacz, tu temperatura zatrzymała się na 10. Nie wiadomo, czy spadnie niżej, czyli to może nawet nie być ten korytarz, ale spadła.
Nie, to na pewno ten korytarz.
Ten korytarz.
Jestem pewien. Dobra, czy połączone pismo jest? Nie, nie było rozłożone. To ja rozłożę. Nie no, to jest ten korytarz. Co ty gadasz w ogóle? <laughs> Dobra. No myślę, że po prostu znosimy tutaj rzeczy, nie? Żeby powoli sprawdzać dowody, bo tutaj akurat z trzema dowodami akurat nie ma za dużo filozofii, nie?
Tak, wszystkie dowody musimy.
W ogóle pytanie też, dobra, nie używajmy takich rzeczy jeszcze jak sól i tak dalej, nie? To tam od wyższego poziomu, ale zobaczmy jeszcze w ogóle, co musimy zrobić.
Dobra.
Musimy zrobić zdjęcie, bo to pewnie też daje expa, nie?
Tak, w zależności od poziomu trudności masz mnożnik i za wykonanie zadania masz więcej po prostu punktów, expa i hajsu. To jest przelicznik 1 do 1.
Okej.
Tyle ile expa, tyle hajsu.
Będziemy musieli i tak zrobić hunta, bo jest dużo kadzidła, to i tak kadzidło, ale to potem, nie? I zdjęcie ducha. No dobra, ja biorę kamerę, bez statywu jeszcze. I wezmę w sumie UV-kę.
A właśnie, to jest też nowa mechanika, którą wprowadzili. Teraz można robić nagrania w ogóle.
Tak, to widziałem już. Dobra, to na razie mi nie jest potrzebne, to sobie zostawię gdzieś tu.
Tego nie było kiedyś, to jest zupełna nowość.
Czy on czymś ruszył?
Okej, jakiś dźwięk, ruszył drzwiami. Ruszył drzwiami, czyli łapiemy UV-kę i szukamy, czy nie ma na drzwiach. O, zobacz. Od razu rzucił i sprawdziłem, tutaj jest UV. Czyli mamy pierwszy dowód.
O, jest, rzeczywiście. Mamy pierwszy dowód, super.
Co jest ciekawe, jeden duch może zostawić dłoń z 6 palcami i to jest wiadomo wtedy, że to jest ten duch.
Okej. Dobra, to ja sprawdzę Spirit Boxa. Muszę się nauczyć używać Spirit Boxa, bo coś mi to nie wychodzi. Ostatnio miałem Yokaja dosłownie i to był ten duch, ale Spirit Boxa nie mogłem cały czas tutaj wykorzystać, nie?
Dobra, zapisuję przy mnie książkę.
O!
Więc mamy ghostwriting.
Rzeczywiście. To wszystko można nagrywać zawsze, ale to...
Ważna rzecz, tak, ważna rzecz w Spirit Boxie, musisz mieć zgaszone światło. Duch ci nie odpowie, jak jest zapalone światło.
Krz, krz, krz. Ja muszę coś do niego mówić, czy po prostu to trzymać?
Musisz zapytać na przykład, jak masz po angielsku, where are you?
Where are you? How old are you? Who you are? Tell me something. How old are you? How old are you? Do something. Make some noise. In the last 2 days you have no choice. Get down on your knees. Nulo nie działa. Jak nulo nie działa, to już nic nie podziała.
No trudno.
On zapalił, czy ty zapaliłeś?
Ja zapaliłem.
W ogóle jak odpalasz tego, to ci się świeci czerwona lampka po lewej. Jak klikniesz V, to świeci się mikrofon na niebiesko. Jak zadasz mu pytanie, to ten mikrofon zapali ci się na czerwono. To znaczy, że ta komenda została dobrze odczytana przez grę i faktycznie zadałeś to pytanie. Możesz sobie przetestować, jak chcesz zobaczyć. Raczej niechętnie. Tak, teraz fajnie ulepszyli tą kamerę, że faktycznie jak coś na niej widzisz, to pojawia ci się taka ramka z napisem na dole, co widzisz.
No to prawda.
Tego też nie było. Dobra, ale
to bardzo ułatwia orby i inne takie rzeczy, nie? O, czy nie mam różnych temperatur potencjalnie?
Teraz zobacz, jak wejdziesz sobie, to mamy UV-kę i Ghostwriting. Daje nam to 3 duchy, a mamy 5 dowodów. Więc tak naprawdę przeklikując te dowody, można sobie zobaczyć, których nam brakuje. Czyli już wiemy, że nie będzie dotsów, wiemy, że nie będzie orbów. Będzie to albo EMF, albo freezing, albo spirit box.
Wydaje mi się, że to może być EMF, którego jeszcze nie widzimy. Więc do something, ale to on mnie niestety nie słyszy. A ja się darłem do niego cały czas przez te moje podejścia.
No one są mało agresywne, te duchy na tym poziomie, tym bardziej, że mamy po 80 sanity, więc...
Ale walnął drzwiami.
Dobra, to może...
A można ducha na przykład wkurzać klikaniem tego?
Nie, ale jest jeden duch, który bardzo nie lubi światła i ci może je zgasić, jak się bawisz światłem.
Okej. Zdejmuję obrazy, nie lubi kotów.
Tak, rzuca obrazami. W takiej sytuacji tak naprawdę teraz możemy się pobawić, bo tutaj bardzo wolno spada nam sanity, więc możemy sobie je zbić szybciej, znajdując przeklęte przedmioty.
Sanity. O, jest pozytywka.
O, jest po... Oje, to jest najgorsza zabawa. Nie klikaj tego tylko, proszę cię.
Czemu?
W tym momencie byśmy zginęli. Jak klikniesz, to zginiemy w tym momencie.
Ja wiem, znaczy ten, ja już to użyłem na poprzednim podejściu. Wygrałem to podejście potem.
Okej, to chcesz się pobawić pozytywką?
O, zamknęła się. Znaczy ja wiem, jak działa pozytywka, ale możemy wywołać atak ducha i możesz zrobić te dwa questy.
Właśnie, jakie mamy zadania?
A ja zrobię zdjęcie.
Ducha, in case i repel. No dobra.
to Ty zrepelujesz, a ja zrobię zdjęcie wtedy. Mamy aparat?
Mamy. Ja wziąłem aparat do domu.
Okej, to ja zrepeluję wtedy. Kurde, podnieś to. Nie mogę podnieść tej pozytywki.
I pamiętaj, bo ty możesz ogólnie
A ja nie mogę jej nie mogę jej zbytnio... Patrz, jak ją nie mogę jej nie trzymać.
Tak, właśnie to jest ważne. Nie możesz jej upuścić, bo wtedy jest hunt, ale możesz ją F położyć na ziemi. I wtedy duch stanie przy niej i 2 sekundy będzie przy niej chodził.
Okej, dobra, git. Dobra, to ja pójdę jeszcze po kadzidło. Czy potrzebujemy światła, żeby tym zrobić zdjęcie, czy...
Nie, wiesz co, stań tutaj.
No tu gdzieś położę i pójdę do piwnicy, nie?
Włącz. Nie, no możesz tak naprawdę stanąć tutaj, włączyć i powoli, bardzo powoli podchodzić. Jak się pojawi, to kładziesz ją na ziemi i się wycofujesz, zmieniasz na smarza.
Dobra.
No, powoli podchodź. I F ją połóż na ziemi. Jeszcze, dawaj. Idzie, połóż na ziemi.
Położyłem.
Dobra, i uciekamy. Wejdź do piwnicy.
Smudżuję.
Wejdź do piwnicy. Dobra, ja użyję tak zwanej super taktyki, czyli mikrowania dookoła stołu.
I co, gonicie?
Tak, jest ze mną w kuchni i mnie goni. Mogę ci później pokazać tą taktykę.
Ale to widziałem, ale to też nie do końca jeszcze czułem się pewny, nie?
Ogólnie, no,
I co, dało się zdjęcie zrobić?
tak, najważniejsze, pewnie tak, możesz sprawdzić, bo ja uciekam przed duchem.
O. To w dzienniku będzie, nie? Media. Media, filmy. Zdjęcia, wpisy ducha. Jest duch. 15. Ale w ogóle ten duch tak się nie pokazał za dobrze.
Nie no, u mnie jest dobrze widać. Właśnie to na tym polega ta gra, niestety ona jest pobugowana i czasami nie to, co ja widzę, to ty też nie do końca widzisz to samo.
I co, skończył się hunt? Chyba tak, nie?
Tak, jest koniec hunta.
Dobra, bo tutaj nie do końca słychać.
Naprawdę zadania mamy wszystkie, tylko musimy zgadnąć jeszcze, jaki to jest duch.
A właśnie, bo nawet nie wiemy, jaki to jest dokładnie duch, nie?
Tak? Prawdopodobnie, wysoce prawdopodobne to jest poltergeist.
Ale powoli otwiera.
Okej, spalił kruca.
Okej. O!
To jest Red Room, to jest event, on nas nie huntuje.
Ale fajne.
On jest bardzo rzadki ogólnie, ale nam się akurat dwa trafiły.
Okej. Czekaj, a poltergeista nie można przypadkiem sprawdzić, kładąc dużo rzeczy w jednym miejscu?
Tak, możemy zrobić kubkę z przedmiotów i zobaczyć, czy on ją rozwali. Ale tak naprawdę mamy 5 dowodów, więc moglibyśmy sprawdzić piąty dowód.
To sprawdźmy to, żeby, wiesz, na przyszłość wiedzieć, nie?
To trzeci.
Ja się pobawię też wchodzenie dookoła stołu z tym duchem.
Dobra. Najważniejsze przy wchodzeniu dookoła, shifta używasz tylko na rogach. O, hunt jest.
Mhm.
Uważaj. O, możesz za mną chodzić w sumie. Kucnij i miej włączoną latarkę.
Okej, włączoną.
Bo tak. O, idziemy tu. Po prostu sobie chodzimy. Ja mam smarza, więc się nie przejmuj. Staraj się, żebyś na rogu był pierwszy. O, nie byłeś na rogu.
A, wiem, o co chodzi.
Musisz... Tak, bo on wtedy jest...
Żeby ona mnie nie widziała, bo przyspiesza.
Tak.
I myślisz, że to jest poltergeist?
Delikatnie tapnij shifta na rogu.
Bo on chyba nie rzuca tymi przedmiotami w ten sposób.
To teraz nie jestem pewny. Ta, odgonię ją.
Dobra.
O.
Faktycznie, tak miałem wrażenie, że rzuca, a jednak niekoniecznie.
Że nie rzucał, że tak, no nie wybuchło to aż tak, nie?
Dobra. To jest demon, bo mamy freezing. Freezing akurat na tym termometrze bardzo wolno spada.
No dobra. To git.
Czyli tak naprawdę mamy zrobione zadania, mamy zrobione wszystkie zdjęcia, nie mamy zrobionych filmów i nagrań.
Czekaj, jeszcze...
Pytanie, czy chcemy je robić.
O, jest freezing, no poniżej zera. No czekaj, zrobiliśmy zdjęcie. Zrobiliśmy wszystko.
Tak, zdjęcia, ale teraz można zrobić ogólnie jak to działa.
A.
Jeżeli zrobisz unikalne zdjęcia, że każde zdjęcie jest inne, na następnej stronie masz filmy robione kamerą i na następnej masz jeszcze dźwięki nagrywane tym dyktafonem.
Jeszcze dźwięki, nie?
No to masz jeszcze po pierwsze więcej hajsu, expa, a na sam koniec masz jeszcze bonus za perfekcyjne dochodzenie.
Okej. No dobra, no to znaczy się... Myślę, że... Dobra, wezmę smudge'a.
Na początek możemy skończyć. Tak.
A, no możemy w sumie skończyć w takim razie. No to... Bo też pewnie im wcześniej się zacznie to robić, tym lepiej, nie? Bo to też teraz zrobić 4 nagrania, a praktycznie za chwilę będziesz miał hunta. Bo <laughs> 7%, nie? Na 22.
Teoretycznie mamy pilsy, ale nie wiem, czy chcemy ich używać jeszcze.
Nie, chyba nie. Myślę, że możemy...
Dobra.
Czekaj, to ja zaznaczę. I ostatecznie to był demon. O, i spaliłem smudge'a przypadkiem.
Ciekawostka odnośnie demona, go możesz poznać bez dowodów w taki sposób, że jak odpalisz smudge'a, to to jest jedyny duch, który może cię schuntować po 60 sekundach.
Ej, i w sumie tak było, nie?
Każdy...
Że dosyć szybko shuntował, a ja go zesmudge'owałem po pozytywce. Znaczy nie, chyba nie aż tak szybko, ale w miarę, nie?
Tak. No trzeba by sprawdzić.
Trzeba by było ze stoperem, nie?
Tak.
Dobra. A co
Tak, ja
jeszcze pisze o demonie ten?
mam właśnie aplikację,
Okej, czaję. Co?
która mierzy mi czas, no nie?
To spoko. Co mówi o demonie? Demon to najbardziej agresywne duchy, jakie kiedykolwiek napotkaliśmy. Znane są z tego, że atakują bez powodu i wydają się czerpać przyjemność z polowania. Demony inicjują polowania częściej niż inne duchy. Demony boją się krucyfiksy, będą mniej agresywne w jego pobliżu. Okej, znaczy no było to do sprawdzenia. Ale skoro tak, no to...
Wydaje mi się, że z tym krucyfiksem to jest pic na wodę, ale w sumie to trzeba by się odwołać do wiki.
Okej.
Ale tak, atakują zdecydowanie częściej, czyli atakują po minucie, a nie po półtorej minuty jak każdy inny duch, więc tam musisz sobie mierzyć czas. A jedynym wyjątkiem jest Spirit, bo Spirit atakuje po 3 minutach. To jest też sposób na jego sprawdzenie.
Okej. No dobra. Fajna sprawa.
Sprawdź, czy masz zapewne zaznaczonego.
Mam. Mam.
Fantastycznie.
Łatwe, łatwe.
No i git. Super. Ile dostaniemy tutaj rzeczy? Media $50, pieniądze, kocham pieniądze. Aha, i to było też, ja grałem w ogóle na tym średnim poziomie trudności, nie?
Tak, możemy zwiększyć zdecydowanie.
Bo ten prosty to uznałem, że za mało dynamiczny by był.